No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W tym odcinku zabiorę Was na E V Experience, na którym również po raz pierwszy się wystawiamy wspólnie z naszym partnerem, głównym partnerem technicznym, firmą N R F. Także oglądajcie. Tak jak wspomniałem, wystawiamy się po raz pierwszy na E V Experience łącznie z naszym partnerem. Tutaj pozdrawiam kolegów z firmy N R F, która jest naszym głównym partnerem technicznym na ten rok i mam nadzieję na kolejnych parę lat. <laughs> Dokładnie tak. E, jesteśmy, jestem bardzo podekscytowany, powiem szczerze, oczywiście mam tremę jak zawsze, e, ale wydaje mi się, że będzie fajnie, bo panowie przynieśli naprawdę dużo jedzenia, także na pewno z głodu nie umrzemy, a dodatkowo mamy też co pokazać. E, i jest to troszeczkę inne i jakby ponad, e, wy-, wy-, wykracza ponad standardy tego, co tutaj można zobaczyć. Pierwsza kawa z ekspresu, który dostarczył na nasze stoisko N R F, na nasze wspólne stoisko. Dobrze, patrzcie, co zagościło na naszym stoisku na chwilę. N I O E T siedem. Dzięki firmie No Smoke Rent. Proszę bardzo. Zaprezentujcie hak. O, i to lubię właśnie. Wartość dodana w chińskich samochodach. Teraz mały obchód po stoiskach, popatrzymy, co mają do zaoferowania wszyscy inni, którzy się tutaj wystawiają. Także lećmy. Niemiecka motoryzacja. Testowaliśmy już parę pojazdów. Jest ok. Mhm. Mhm. Jesteśmy na bardzo ciekawej strefie. Ogólnie to jest strefa cargo, <clears throat> coś czego jeszcze do niedawna w zasadzie nie było, jeżeli chodzi o motoryzację elektromobilną, albo było to naprawdę jeszcze w powijakach. W tej chwili widać po ilości wystawionych samochodów, że naprawdę tutaj zaczyna się coś dziać. Super wypasiony samochód. Bardzo go lubię.
Więc bardzo mocno obserwuję rozwój <clears throat> motoryzacji w tym segmencie, czyli w, moto, w, w motor, motocyklach, przepraszam bardzo. Nie można mówić motor. E, także sam osobiście też w tej chwili jeżdżę motocyklem jeszcze spalinowym, natomiast czekam na to, aż pojawi się motocykl, który spełni moje oczekiwania i będę mógł sobie go kupić. Nie ukrywam, że chodzi też troszeczkę o oczekiwania cenowe. No proszę, nawet Tesla idzie w marketing. Tutaj jest pewna część toru, druga, na której odbywają się główne wyścigi samochodów elektrycznych, także możesz pokazać też przy okazji. Idziemy na stoisko Ekozlotu i E V Club Polska, zobaczyć, co tam słychać naszych kolegów.
W ogóle z tego miejsca myślę, że przesyłamy gorąco pozdrowienia
<laughs>
Dzień dobry.
Siema. Wiecie, kto to jest?
Nie. Ja nie wiem.
To jest Mussolini elektromobilności. <laughs> Igor z Ekozlotu, który był też na naszym, na naszym wewnętrznym zlocie partnerów. W tej chwili się tutaj wystawia. Powiedz, co, powiedz, o co tu chodzi?
Zobacz, jaki ładny O co tu chodzi? Nie wiem, czy, nie wiem, czy wiesz, ale z takim, z taką firmą tutaj znaną już organizujemy zlot w Białej Podlaskiej.
A! Jak mógłbyś powtórzyć, z jaką firmą?
Z taką znaną dobrze.
To jest rzecz, którą podpatrzyłem z E V Club Polska, kiedy byliśmy tutaj w zeszłym roku. I też takie mamy w naszej wersji. Także zapraszam na zlot w Białej Podlaskiej, gdzie razem z firmą Wicha będziemy rozdawać takie właśnie zegary ładowania. Maxus e-Deliver, czyli kolejny samochód z rodziny. Popularny, jak na polskie warunki, całkiem dobrze się sprzedający. Ogólnie Maxus miał dobry start w naszym kraju. Eee, także przyglądam się tej marce z ciekawością, bo tak naprawdę oczekuję, że w końcu pojawi się jakaś marka, która nie tyle co będzie challengerem dla Tesli, ale będzie po prostu też generować wolumeny i zainteresowanie klienta. Także Chińczycy też potrafią. Maxus E T dziewięćdziesiąt. Samochód, który robi dosyć pozytywne wrażenie ogólne, w sensie jakby o całą bryłę samochodu chodzi. Pick-up, tysiąc kilogramów ładowności. Według zeznań tutaj pana, który ten samochód testował, trzysta pięćdziesiąt kilometrów zasięgu. Ograniczenie prędkości do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Bebechy, jednak samochód jest typową adaptacją samochodu spalinowego, co widać
Nowoczesna. Natomiast fajny jest tutaj już sposób z tymi.
tu. Właśnie dokonałem montażu e-calla, niestety bez narzędzi, posiadałem tylko takie o, taki multitool, także e-call tutaj już jest w środku, samochód będzie startował w rajdzie i muszę iść do następnego samochodu, bo mnie wrobili.
Repair, dzień dobry.
Bartku, to samochody elektryczne też się psują?
Dzień dobry, witam. No, zdarza się, niestety.
Ale rzadko podobno.
Tak, dosyć rzadko.
Rzadziej niż normalne.
Niestety.
No to od razu, co się psuje w takich samochodach?
Niestety, ale ty...
Oj, to naprawdę zależy. My akurat jesteśmy specjalistą, specjalizujemy się w jednej marce, więc możemy wypowiadać się może kompetentnie w zakresie tego, co dzieje się w Teslach i to raczej tych po gwarancji. No i psuje się wiele rzeczy, wbrew pozorom i symptomatycznie psują się zawieszenia, psują się hamulce. W starszych modelach niestety psuje się też dużo więcej rzeczy, czyli między innymi zdarzają się też awarie baterii, zdarzają się awarie silników, więc tak naprawdę wszystko, co może się zepsuć, kiedyś się psuje.
No właśnie, ale to y, po, po, podzieliłbym to na dwie części, bo to, że się psuje zawieszenie, to w spalinowym też się psuje zawieszenie. Y, ale co z tą baterią i co z tym silnikiem elektrycznym? Bo mam wrażenie, że w przypadku elektromobilności wszyscy opowiadają, że silnik elektryczny to jest tak naprawdę niezniszczalne urządzenie.
Tego się nie da zepsuć.
No właśnie, się nie da zużyć, a mówisz, że się jednak psują.
Tak, zdarza się.
To droga jest naprawa takiego silnika?
Nie, nie jest droga. W zależności od tego, jak to porównujemy. Jeżeli porównujemy naprawę silnika elektrycznego do, do profesjonalnej, podkreślam, naprawy silnika spalinowego, to koszty są bardzo podobne. Koszt naprawy silnika elektrycznego, mogę tu tylko się odnosić oczywiście do Tesli, zamyka się w granicach od dziesięciu do maksymalnie dwudziestu pięciu tysięcy złotych.
No to brzmi, yy, powiedziałbym tak, że trzeba przełknąć ślinkę.
Trzeba przełknąć silnika, ale pamiętamy też, że jeździmy samochodem jednak mimo wszystko marki premium.
Dobrze, ale też mówisz, że to się zdarza, ale nie często, czyli rzadziej niż w samochodach spalinowych?
Zdecydowanie rzadziej. Musicie pamiętać o tym, że nasza sieć jest nadal jeszcze zjawiskiem dosyć unikatowym i trafia do nas jednak relatywnie dużo przypadków. Z, inaczej, większa część przypadków z niedużej ilości tych, które istnieją. Czyli chodzi o to, że w dużej masie samochodów elektrycznych my tak naprawdę dostajemy sporą część tych napraw trafia do nas. Dlatego nam się może wydawać, że na przykład dziesięć napraw w roku to jest dużo.
Mhm. Nie, to jest nic. Jakbym to przełożyła na naprawy w warsztatach samochodowych, wiesz, z samochodami konwencjonalnymi, to...
Wyobrażam sobie teraz y, firmę Bartka, która y, dziesięć samochodów rocznie naprawia tylko.
No wiesz, ale nie tylko silniki się psują. A właśnie, a, a, a co trzeba, <laughs> słuchajcie, co trzeba zrobić, żeby zepsuć silnik elektryczny?
Stąd ta cena.
E, trzeba mieć pecha, czyli trzeba trafić akurat na model, który jest jakoś tam wyraźnie, wydatnie bardziej awaryjny. Mówimy tutaj na przykład o pierwszych modelach Tesli, tak pomiędzy rokiem dwunastym a czternastym.
Które miały silniki jeszcze na przykład niezbyt, niekoniecznie dobrze zosiowane i zdarzało im się na przykład mieć wycieki cieczy chłodzącej do środka, czy tam do, do inwertera, czy do wirnika, albo trzeba być po prostu bardzo nieostrożnym użytkownikiem i na przykład nie zadbać o poziom płynu chłodzącego, albo poprawne działanie systemu klimatyzacji.
Czyli to jest też kolejny mit, że samochodów elektrycznych się nie serwisuje, jednak się serwisuje i trzeba na to po prostu uważać.
Trzeba na to uważać, tak.
A jeśli chodzi o baterię, co tutaj może się popsuć i czy faktycznie, tak jak Dagmara powiedziałaś, mówiliśmy o tym, no, że wymiana baterii to jest istotny koszt, ale całej. Czy musimy całą wymienić?
Nie, nie musimy wymieniać całej baterii. Do, do niedawna większość bater- systemów bateryjnych, które były instalowane w samochodach elektrycznych, były jak najbardziej naprawialne. Ta sytuacja się trochę zmieniła, ale o tym może za chwilę. Dotychczas baterie można było normalnie otwierać, wymieniać moduły, naprawiać, balansować i te baterie wracały praktycznie do stuprocentowej użyteczności.
A co się zmieniło, bo tak tajemniczo powiedziałeś?
No, chodzi o to, że marka, którą ja się zajmuję, która, którą się po części pasjonuję, wprowadziła tak zwane baterie strukturalne, które są już bardzo trudne do ingerencji, są one zalane specjalną pianką izolacyjną i po prostu wymiana pojedynczych ogniw czy modułów jest technicznie niemożliwa.
Ale tobie się to udało, co? Czy nie? Dobrze, <laughs> dobrze kombinuję?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze, jeszcze nie.
Ale no właśnie, bo to też jest bardzo ciekawe. Słuchajcie, yy, yy, mi się wydaje, że jesteś jedną z niewielu osób, które pasjonują się jedną marką samochodów i też poszły w kierunku mm, naprawiania tych samochodów.
To jest sposób na zmianę pasji na biznes. Troszeczkę tak do tego podchodzę, bo jak się spotykaliśmy jeszcze rok temu, to tak naprawdę reprezentowaliśmy grupę pięciu warsztatów, teraz już reprezentujemy grupę jedenastu warsztatów. To jest, to jest sposób na realizację swoich marzeń i jednocześnie zrobienie jakiegoś tam biznesu.
To jeszcze jedno pytanie w związku z tym, bo słucham tych różnych mitów, które dotyczą samochodów elektrycznych i czasem łapię się za głowę. Słyszałam taki, to będzie śmieszne, że mechanicy samochodów elektrycznych to muszą świecić w ciemnościach od tych wszystkich elementów, które wymieniają <laughs> i w jakich warunkach pracują.
Nie, no właśnie wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że ten nowy zawód, który może nie, nazywa, nie nazywajmy mechanikiem, a technikiem samochodów elektrycznych, to jest zawód, który jest przede wszystkim nobilitujący, a poza tym warunki pracy w warsztacie, nawet takim jak nasz, który nie jest jednak warsztatem sieciowym, warunki pracy przy tych samochodach są dużo lepsze niż przy samochodach spalinowych.
Powiedziałeś, że zajmujecie się tak naprawdę jedną marką, no ale chyba można do was przyjechać samochodem elektrycznym innej marki, no i ewentualnie pokusić się o tutaj diagnozę, naprawę, ale mam zupełnie inne pytanie, bo tak naprawdę mówimy o samochodach nowych, elektrycznych, ale przecież niedługo, a może to już się dzieje tak naprawdę, pojawi się no, dużo samochodów elektrycznych używanych. I tutaj pojawiają się pytania, na które nikt nie zna odpowiedzi. Może ty wiesz, jak sprawdzić taki samochód, czy warto takie auto używane kupić? Pytam oczywiście w kontekście baterii.
Znaczy przede wszystkim odpowiadając na pierwszą część tego pytania, to już się od dawna dzieje. Myślę, że polski rynek w tej chwili, nawet w większości, szczególnie klienta końcowego, jest zbudowany na samochodach używanych. Dodatkowo mamy teraz kolejną gigantyczną falę samochodów używanych Między innymi z rynku norweskiego. Bo tam już wchodzimy w pierwszy cykl wymian, czyli te wszystkie Iony, Leafy i tak dalej trafiają też do Polski. Druga sprawa, oczywiście można sprawdzić pewną część parametrów samochodu elektrycznego, które pozwalają mieć nadzieję, że ten samochód będzie się dobrze sprawował. Ale to jest dokładnie tak jak w spalinowym silniku, możemy sprawdzić kompresję, możemy sprawdzić ciśnienie oleju, ale są wady ukryte, których niestety nie jesteśmy w stanie sprawdzić.
Ile takie sprawdzenie kosztuje na koniec, powiedz?
W naszym przypadku za pełne sprawdzenie samochodu elektrycznego, takie od A do Z, łącznie z diagnostyką komputerową, to jest dziewięćset złotych.
Ile to trwa?
No, około dwóch godzin.
Czyli można przyjechać takim samochodem, po prostu proszę mi tu sprawdzić, czy jest warto, żebym się tym samochodem interesował.
Oczywiście, że można.
A naprawa, a naprawa, o, których, o, o której rozmawialiśmy wcześniej, ile trwa, ile czasu potrzebujesz?
Nie ma problemu. Mówimy o naprawie silnika?
Tak, silnika i baterii?
To jest właśnie trudne pytanie, bo jeżeli chodzi o baterię, to tutaj musimy rezerwować różne czasy. Bo pierwszy etap to jest etap diagnozy i niestety etap, etap diagnozy w baterii często polega na tym, że musimy ją rozebrać. Więc de facto naprawa baterii waha się od tygodnia nawet do trzech tygodni. Naprawa silnika z reguły zamykamy ją w ciągu tygodnia.
A macie samochody y, zastępcze u Was w E V Repair?
My nie mamy, ale staramy się współpracować z firmami, które, które takie jakby usługi świadczą.
Wiesz, dlaczego pytam? Bo jak ktoś wsiądzie do samochodu elektrycznego, to jest mała szansa, że przesiądzie się do zastępczego spalinowego.
Tak, tak i chcemy to promować też, żeby ludzie ubiegali się od ubezpieczycieli o samochody elektryczne, bo mają takie prawo.
Super.
Trzymamy, trzymamy kciuki za tych wszystkich, którzy się będą domagać tego.
Myślę, że to jest absolutnie do zrobienia.
Bartosz Jezierański, ja jestem stuprocentowo pewna, że ty masz cały czas taki uśmiech na twarzy, kiedy pracujesz, no bo tak jak powiedziałeś, jeśli pasja to jest, to jest część twojego e, działania, to właściwie nie pracujesz, nie?
No dokładnie tak.
A ja nieco przyziemnie powiem, no przychodzisz do takiego Bartka i mówi ci z uśmiechem tym pięknym na ustach, dwadzieścia tysięcy naprawa silnika.
I wtedy łatwiej to przełknąć.
To jest dokładnie tak.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
E V Repair. Dzięki.
Dzięki. Bluzy E V Repair się prezentują dobrze.
E V Experience było dla nas pierwszą imprezą, na której się wystawiliśmy w tym roku, aczkolwiek na tym nie koniec. Tak jak już wcześniej napomknąłem, osiemnastego czerwca mamy imprezę wspólną z Ekozlotem i salonem E V w Białej Podlaskiej, także serdecznie Was zapraszam. Dodatkowo będziemy się pokazywać też na wielu imprezach, ale o tym później. Dziękuję Wam za oglądanie, za lajkowanie, za subskrybowanie. Zapraszam serdecznie do wspierania naszego kanału. Trzymajcie się, na razie.